Ukochany program milionów Polaków powrócił. Już tradycją jest, że raz w roku T V P jeden emituje jedną edycję w jesiennej ramówce. By ją na czas nagrać, musi wystartować ze zdjęciami latem. Dlatego zawsze emituje odcinek zerowy podczas świąt wielkanocnych. Odcinek zerowy Rolnik szuka żony to taki, w którym widzowie oglądają wideo-wizytówki rolników i rolniczek. Mężczyźni i kobiety opowiadają o sobie, mówią, czego oczekują od potencjalnych drugich połówek. Oprowadzają po gospodarstwie, przedstawiają rodzinę. To dobry moment, by pokazać siebie z dobrej strony. Każde z nich ma tylko trochę czasu antenowego, a od tych chwil często zależy ich los. Historia programu Rolnik szuka żony zna wiele przypadków, gdy ktoś kierowany impulsem napisał list właśnie dzięki temu, co zobaczył w T V. Czy tegoroczny odcinek zerowy poruszył czyjeś serce i jest początkiem pięknej historii miłosnej? Przekonamy się wkrótce. Teraz poznajcie uczestników, którzy chcą dostać się do programu. Pamiętajcie, że jesienią w Rolnik szuka żony zobaczymy tylko piątkę z nich i będą to osoby, które dostaną najwięcej listów. Agata z jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Agata ma pięćdziesiąt siedem lat, mieszka w województwie mazowieckim i zajmuje się hodowlą bydła mlecznego. Ma trzy córki i syna, który wspiera ją w pracy na gospodarstwie. Kiedy miała trzydzieści cztery lata, jej mąż zginął w tragicznym wypadku. Rolnictwo stało się dla niej sposobem na poradzenie sobie z cierpieniem. Dzisiaj Agata to wulkan energii, zawsze uśmiechnięta, służąca dobrą radą, prawdziwa gospodyni, która z radością przyjmuje gości, drzwi jej domu otwarte są dla wszystkich. Wolny czas spędza z rodziną, jeździ na fitness, ogląda filmy romantyczne, uwielbia tańczyć.
W związku najważniejsze jest dla niej to, by wzajemnie się akceptować. Śmieje się, że do tej pory jej ideałem był wysoki, zadbany szatyn o ciemnej karnacji, ale to nie jest konieczny wymóg. Wierzy, że miłość może pojawić się nagle i wywrócić świat do góry nogami. Twierdzi, że życie zaczyna się po pięćdziesiątce i wiele pięknych chwil jest jeszcze przed nią. Czeka na opiekuńczego, dobrego mężczyznę, który będzie umiał ją zaskoczyć, zabierze na randkę, wypije z nią poranną kawę, a kiedy będzie miała zły dzień przytuli i powie, że wszystko będzie dobrze. Sebastian z jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Sebastian prowadzi około stuhektarowe gospodarstwo na Pomorzu, ma czterdzieści cztery lata i jest kawalerem. W pracę wkłada całe swoje serce, w wieku dwudziestu dwóch lat stracił tatę i musiał przejąć wszystkie obowiązki. Przyznaje, że skupił się na pracy i najlepsze lata mu umknęły. Obecnie zajmuje się już tylko produkcją roślinną, pszenica, rzepak, kukurydza. Jest perfekcjonistą, lubi porządek, w wolnych chwilach wsiada w samochód i odkrywa piękne zakątki kraju lub ogląda dobre polskie filmy. Jest bardzo rodzinny, ma ogromne wsparcie mamy i siostry. Jest sumienny i pracowity. Bardzo chciałby się jeszcze zakochać i założyć rodzinę. Był w jednym poważnym związku, ale partnerka nie wyobrażała sobie życia na wsi. Zgłosił się do programu, bo czuje, że jest to dla niego ostatnia szansa na znalezienie miłości swojego życia. Chciałby stworzyć związek oparty na zaufaniu i szczerości oraz wzajemnym szacunku. Przyznaje, że wolałby budować rodzinę od podstaw, mieć dzieci, ale nikogo nie wyklucza i z przyjemnością przeczyta i rozważy wszystkie listy. Marcin z jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Marcin ma trzydzieści siedem lat i prowadzi gospodarstwo sadownicze na Mazowszu.
Ziemia przekazywana była z pokolenia na pokolenie, dlatego z szacunku do pracy swoich przodków, Marcin nie wyobraża sobie innego życia i chciałby, aby przyszła partnerka przeprowadziła się do niego. Konkretny, zdyscyplinowany, odpowiedzialny rolnik, w głębi serca wrażliwy i dobry mężczyzna, który nie wstydzi się umówić o swoich uczuciach. Był w dwóch poważnych związkach, a jest sam od sześciu lat, podkreśla, że najważniejsza w związku jest rozmowa, zwłaszcza gdy pojawiają się jakieś problemy. Jeśli miałby opisać swój ideał kobiety, powiedziałby, że jest to szczupła brunetka z długimi włosami o dobrym sercu. Nie oznacza to, że nie mógłby zakochać się w kimś, kto wyglądałby zupełnie inaczej. Marcin ma sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, a cechą, jaką lubi w sobie najbardziej jest to, że zawsze wytrwale dąży do celu. Interesuje się piłką nożną, skokami narciarskimi i siatkówką, ale przyznaje, że większość czasu stara się spędzać w pracy, która jest dla niego sposobem na walkę z samotnością. Christoph z jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Christoph dzieciństwo spędził na rodzinnym gospodarstwie w Niemczech. Do Polski przyjechał dziesięć lat temu, by przejąć biznes, który zapoczątkował jego ojciec. Razem z siostrą zajmują się produkcją trawy w rolkach, ogórków gruntowych, dyni, brukselki, kapusty i rzodkiewki. Dodatkowo uprawiają kukurydzę i rzepak. Obecnie gospodarują na sześciuset hektarach, a ich gospodarstwo położone jest na Dolnym Śląsku. Christoph z wykształcenia jest ogrodnikiem, interesuje się kulturystyką, ma sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i zarost. Znajomi mówią o nim, że jest pracowity, opiekuńczy, pewny siebie, przedsiębiorczy, umie ocenić ryzyko i radzi sobie w trudnych sytuacjach.
On sam ceni w sobie umiejętność słuchania. Był w trzech poważnych związkach, wyciągnął wnioski z tych relacji i jest przekonany, że nie spotkał jeszcze tej właściwej osoby. Podkreśla, że chciałby związać się z Polką. Ważne, aby była to dziewczyna inteligentna, która będzie miała swoje pasje i zainteresowania, niekoniecznie musiałaby pomagać mu w pracy, ale chciałby, aby chciała zrozumieć jego świat i była gotowa na założenie rodziny. Beata z jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Beata przyznaje, że jako dziecko była urwisem. Później nadmiar energii lokowała w sporcie i sztukach walki. Dzisiaj jej największą pasją są motocykle, bierze udział w zawodach, działa charytatywnie, angażuje się w wolontariat. Prowadzi gospodarstwo sadownicze położone na obrzeżach miasta. Niektóre drzewa sadził jeszcze jej dziadek, gdyż jest to ziemia przekazywana z pokolenia na pokolenie. W pracy pomaga jej siostra, która zajmuje się bardziej samą sprzedażą owoców. W ich sadzie rosną nie tylko jabłonie, ale także grusze, wiśnie, czereśnie, śliwy, brzoskwinie i morele. Dodatkowo Beata jest fizjoterapeutką, dojeżdża do przychodni i pobliskiego szpitala, gdzie rehabilituje pacjentów po urazach. Jest szczera i bezpośrednia. Nie była jeszcze w poważnym związku, ale czuje, że to już najwyższy czas. Nie boi się wyrazić swojego zdania i to samo ceni u mężczyzn, zwraca uwagę na uśmiech i oczy, ale przede wszystkim liczy się inteligencja. Nie zaakceptowałaby zaborczości, przesadnej zazdrości, palenia papierosów i cwaniactwa. Znajomi od dawna podpowiadali jej, że powinna zgłosić się do programu, ale dopiero w tym roku zdecydowała się na ten krok. Rafał z jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Rafał ma trzydzieści dwa lata i prowadzi gospodarstwo w województwie mazowieckim, gdzie zajmuje się uprawą papryki i zboża. Ukończył szkołę gastronomiczną, ale zdecydował się wrócić do rodzinnego domu i zająć się tym, co rozpoczęli jego rodzice.
W pierwszym roku postawił dwadzieścia jeden tuneli, dzisiaj ma ich prawie sto. W pracy pomagają mu rodzice, którzy mieszkają tuż obok. On wybudował swój dom i pół roku temu się do niego wprowadził. Mieszka sam. W wolnych chwilach jeździ kładem, stara się też podróżować. W swoim charakterze ceni kreatywność, komunikatywność, uczciwość, pracowitość, życzliwość i sumienność. Ma za sobą jeden ośmioletni związek, ale dzisiaj patrzy na to już z innej perspektywy. Był bardzo młody i mimo zaangażowania wspólnie doszli do wniosku, że nie są gotowi na poważne deklaracje i nie są sobie pisani. Chciałby poznać dziewczynę, która nie ma dzieci i będą mogli zbudować wszystko od zera. Ważne, żeby partnerka chciała się do niego wprowadzić, ale niekoniecznie musiałaby zajmować się tym, co on. Mogłaby pracować, ale fajnie jakby rozumiała specyfikę pracy na gospodarstwie i go w tym wspierała. Rafał marzy o ślubie i dzieciach. Do programu zgłosiła go bratanica z siostrzeńcem. Pomyślał, że może mają rację i że to jest dla niego ogromna szansa. Paweł z jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Choć dwudziestotrzyletni Podlasianin Paweł łączy pracę w niemal trzydziestohektarowym gospodarstwie ze studiowaniem administracji, to jego prawdziwym powołaniem było i jest rolnictwo. Nie wyobraża też sobie życia innego niż to na wsi, która jest jego prawdziwym miejscem na ziemi. Ten utalentowany piłkarz i zdobywca medali w biegach przełajowych ma sto sześćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, blond włosy i głębokie zamiłowanie do rozgrywek angielskiej Premier League. Lubi też spędzać czas z przyjaciółmi, podróże w interesujące miejsca i zajmowanie się zwierzętami. Jedyne, czego brakuje mu do szczęścia, to ktoś, z kim mógłby dzielić swoje pasje, smutki i radości.
Ktoś, z kim mógłby wybrać się na romantyczny piknik o zachodzie słońca, do programu Rolnik szuka żony przyszedł w poszukiwaniu kobiety, która dawałaby mu ciepło i zrozumienie i która zaakceptowałaby go takiego, jakim jest i to, co robi. Przy czym nie ma dla niego większego znaczenia kolor włosów czy wiek, bo, jak mówi, będzie wiedział, że to ta osoba. Jak jednak uczciwie zaznacza, dzieci z poprzednich związków stanowią dla niego przeszkodę raczej nie do pokonania. Ze swoją wybranką chciałby budować związek oparty na wzajemnym szacunku, zaufaniu, oddaniu i akceptacji. Dominik z jedenastej edycji Rolnik szuka żony. Dominik z województwa opolskiego ma dwadzieścia pięć lat, niebieskie oczy, sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu i wraz z ojczymem prowadzi niewielkie, acz nowoczesne gospodarstwo rolne specjalizujące się w produkcji bydła opasowego i świń. Oprócz rolnictwa Dominik pasjonuje się też autodetailingiem, czyli przywracaniem samochodom ich pierwotnego blasku, przyjemność sprawiają mu też drobne prace mechaniczne, ślusarskie czy ogólnie związane z obróbką metalu. Jednak to rolnictwo pozostaje jego wymarzoną pracą, nic więc dziwnego, że od swojej partnerki oczekuje wspierania i zrozumienia dla jego decyzji, a w zamian oferuje wsparcie i w rozwijaniu przez jego wybrankę własnych pasji i własnej kariery. Chciałby też, żeby była to osoba mniej więcej w jego wieku, niepaląca i najchętniej długowłosa. Pragnie też, żeby była osobą miłą i kochającą, ale nie bojącą się wyrazić własnego zdania, bo, jak mówi, w związku najważniejsze jest zrozumienie, a kompromisy są niezbędnym elementem każdej udanej relacji. Słowem Dominik szuka kogoś, z kim mógłby odbyć udaną randkę nawet w ciągniku w czasie prac polowych, hołduje bowiem słusznemu skądinąd poglądowi, że w randkach w sumie najważniejsze jest z kim, a nie gdzie. Wiktoria z jedenastej edycji Rolnik szuka żony, dwudziestotrzyletnia Pomorzanka Weronika w Rolniku poszukuje faceta rodzinnego, ciepłego, pomocnego i opiekuńczego, obdarzonego nienagannym uzębieniem, niebagatelnym poczuciem humoru, pewnego siebie i lubiącego aktywny tryb życia.
Dobrze by było, gdyby była to osoba związana ze wsią i rolnictwem, nie jest jednak warunek konieczny. Dla samej Weroniki, właścicielki dwudziestopięciohektarowego gospodarstwa, które uprawia razem z rodzicami, rolnictwo to nie tylko zawód, ale i pasja. Ta absolwentka Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, kierunek, oczywiście, rolnictwo, jest niewysoką szatynką o ciemnych oczach, pozytywnie nastawioną do życia, uwielbiającą kontakt z ludźmi, jazdę na rowerze i amatorską fotografię. Jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny ewentualnego wybranka, to bruneci średniego wzrostu są mile widziani, jednak przede wszystkim w mężczyźnie szuka dojrzałości i chęci zbudowania trwałej relacji opartej na wzajemnym zrozumieniu, zaangażowaniu i wspólnej radości ze swoich osiągnięć.